Mi teste okitajaj maya hi maya hu.
Otworzyłem cały hol.
Dobra, trzeba znaleźć ten, drogę na górę.
Otworzyłem hol, otworzyłem hol. Tam jest, tam jest, idziemy tam.
Ona jest nad nami, ona jest nad nami.
Ta. Kraken się obudził. Bez kitu jak moja pani od polskiego.
No, no, no. Okej, to jest blacha? O, jest i Diables.
Ta, to ja.
A, a co? Ja mam medkita, co mogę z nim zrobić?
Siema.
Ja też mam medkita, nie wiem, co z tym zrobić.
Pewnie użyć, ale trzeba udać się na górę, na górne piętro jakoś.
Czekajcie, że my gramy na normalnym. Co on robi na Insane? Na sam samochodem jeździ?
Nie wiem.
Pożera.
Ma taki brum brum.
Taki samochodzik.
Trójkołowym rowerkiem.
Co ty kurwa?
Torek?
Pomóż mi! Pomóż mi, leżę, no!
Jasne, jasne.
Jak go podnieść? Interakcja.
Mam! Using med medkitem używam.
Medkita, no!
Mam, mam, mam.
No, dobra, dobra.
S?
Dzięki za suba.
Kiedy go obłesser na nudę Ewroni?
Nie, kur... Panowie, wracaj! Wracaj! Nie, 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 wracaj!
Ja zużyłem już meda!
No użyj tego medkita!
Zużyłem! Idź blacha z drugim.
Ja nie mogę się ruszyć.
Dzięki za suba.
Makop.
Jak użyłeś meta?
Ewron, czemu twoja postać lata w samych
E na nim.
No to jest drzwi.
gaciach?
Bo się obsrałem, Makop.
On się w kancie zablokował.
Chodź, debilu. Dobra, walić to. Stary robi pralkę normalnie.
Panowie, miotam ją, miotam mną!
Dobra, on jest po drugiej stronie. Idźcie, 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 idźcie. Dobra, użyj E na jego nogach jakby. Możesz?
Używam.
O, teraz mam, teraz mam, teraz mam, teraz mam, teraz mam.
No. Nice. Okej.
Nice.
Dobra, panowie, bo jesteśmy...
Dzięki, dzięki.
Tak.
Ten hall B jest...
Nad nami jest znowu.
A nie po prawej?
Widać to światełko takie. Nie, nie, nad nami.
Tu jesteśmy safe. Dobra, musimy... Ten hall jest bardzo mały, ja tutaj znalazłem coś.
Trzeba znaleźć schody na górę.
No, no, no. Wiadomo, gdzie są schody. Tutaj gdzieś.
Tak?
No chodźcie, chodźcie.
Tu gdzieś widziałem schody. Po tej stronie, ona jest po drugiej teraz.
To nie masz żadnych kartek?
A tutaj nie ma? Czekaj, bo tu było przejście. Tutaj kible. Gdzieś tutaj widzieliśmy schody na samym początku. Albo to po drugiej stronie jeszcze może było. Bo to jest ten pierwszy etap, w którym byliśmy, nie?
Ale my zebraliśmy tutaj... Nie ma, nie ma joty.
Nie wiadomo, ile kartek jest gdzie.
Wydaje mi się, że tutaj nic nie ma już.
No.
No tam na górę musimy przejść.
No też mi się tak wydaje.
Tu jest classroom.
Łączyć jakoś?
Tu byliśmy wszędzie?
Hallway A. Nie mamy tutaj tego klucza jeszcze, nie?
Tu?
Bo mamy hallway A, B i C, prawda? Są jeszcze jakieś inne?
No.
A tutaj nie ma, tu mogą być schody.
No. To musimy, bo patrzcie.
No to trzeba do A.
Med...
O!
Dobra, nice.
To jest straszny dźwięk.
C jest tam, po, na ostatniej stronie, B jest tutaj, a A jest wiadomo, po tym, no nie?
No kluczy, klucza potrzebujemy jednego.
Potrzebujemy klucza do A. No, no, no.
Chyba, że gdzieś tutaj będzie ten klucz zaraz.
A może właśnie przy C będzie to A.
Albo przeoczyliśmy po prostu.
Może. Znalazłem schody! I typa, piarę.
Gdzie są schody?
Yy, tam, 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 tam. No, tu, tu, tu i w lewo, tu i w lewo.
Przy typiarze.
Tu?
Mhm.
O.
Staircase key. <laughs>
Zamknięte.
No to czyli na pewno w tym A będzie, tak mi się wydaje.
No to pewnie w, to w A jest, a A pewnie będzie tutaj.
No to przeszukajmy wszystko jeszcze raz.
Mam! Staircase!
O!
Nice!
Wiecie, ten dźwięk jest jakby ktoś kogoś zarzynał.
Staircase!
Klacz, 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 panowie.
Dobra, to chodźmy staircase.
Oho, lagi.
Góra czy dół?
O Boże, to ma piwnicę. Let's go dół.
Halo, panowie, laga miałem.
Siema. Żyjesz?
Dobra, medkit, medkit ładny.
Halo?
Halo?
Żyjesz?
Halo? Gdzie jesteście?
To co za debil. Na, na dole, na dole, na dole.
A tu. Laga miałem, wiesz?
Dobra, dobra, chill.
Dobra, dobra, dobra.
O kur... O! Sprintem, to jest sprintem! Goni nas, goni.
Szmaty zamykają za mną, ostatni zamykano!
No to oni zamykają!
Ja nie zamykam! Torek!
Zdrówko, zdrówko diabeł. G-Worda.
Ewron!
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 Kamilek.
O, hej!
Chodź, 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 Kamilek, na
Chodź, chodź. Jej tam teraz nie ma, jej tam teraz nie będzie.
Chodź, chodź.
Tylko nie zamykajcie następnym razem drzwi, bo ktoś zamyka zawsze swoje drzwi.
Nie, drzwi muszą być otwarte.
Tak, to tak.
Ta.
Nie, nie, ona na górze jest.
Spoko, proca drze mordę na górze.
Ona się na górze. Spoko, spoko.
Tu jest tan, kuchnia. O, znalazłem jej miejsce.
Można to zniszczyć?
O.
Chyba nie.
Jest.
Resp, bez kitu.
Przeposzukajmy jakieś karty, której kluczy.
No tu musi coś być w takim holu dużym, nie? A właśnie paradoksalnie tu nie będzie.
A zobacz w lewie.
O! Zagazowało mnie!
A podzielcie się na dwa pary i poszukajcie tych kartek, szybciej skończycie.
Udajesz, kury! Torek!
F, w grobie.
Przeżył?
To jest zjeban!
Meda możemy używać, meda możemy używać. Osoby powalone. Tylko niech ona podej, pójdzie sobie stąd.
Ja nie mam meda.
Ja też.
Sucks to be you.
Ja bez ma.
Jak skorzystać z meda?
Lewym, lewym.
E?
Lewym, lewym. <laughs>
Ona poszła sobie? Ej, przecież mieliście tego
Chyba tak.
Bata.
screamera coś takiego?
Ja dostałem z maczety w mordę. Razem z blachą
A ja dostałem
Ja też.
jednym.
screamera i pacjentę na ryju.
Tak?
No, ja się przestraszyłem!
Ja nie miałem tak.
Dobra, żyję.
W ogóle tu jest kartka do góry na zlewie. To się da podnieść?
Kartka do góry na zlewie?
Nie, rip.
Nie, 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 nie.
Pomścicie nas.
Nie, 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 nie.
Za tobą, tutaj, na tym zlewie, tutaj. Nie leżę, pod, pod, nade mną.
Gdzie?
Ty ją zebrałeś, ty ją zebrałeś, była informacja.
A, zebrałem ją, okej.
Gdzie tu?
O! Koleżanka chyba moja wraca.
Idziemy po meda, chodź. Musimy znaleźć medkita.
Czekaj, lecę.
Okay. Jak...
Ja pierdzielę, czat. Idziesz?
Idę, ta gra jest... Nie chcę nigdy więcej w to grać.
Musimy, stary, meda musimy znaleźć.
On pewnie jest gdzieś tam w, pi w ten, w piwnicy czy coś, no bo tam mieliśmy już tę medę.
No, to chodź do piwnicy. Ale piwnica jest najbardziej przesrana.
Murem za torem. Torek za murem, no i sadkę.
A, a Torek jesteś dzisiaj i tego po streamie?
Pewnie jest.
O. Ej, to jest tak ostatnio myślałem, co nie? Jak wrócić do Warszawy.
Chodź do góry, jak ona jest na dole.
Trzeba zrobić takie oprowadzenie, ej, bo ja nigdy nie, nigdy nie chodziłem na O.
Co?
Możemy jeszcze Ewronika zgarnąć, wiesz.
Chodź do góry, Jagoda jest na dole.
Nie tak do Pomorza.
No jak na dole? Chodź tędy, tutaj, do góry, do góry, do góry, no.
No ale nie była na dole?
No, no, no.